Siemaneczko moi widzowie, ja jestem Rebel, a to jest następny, czyli drugi poradnik Adobe After Effects. Tym razem wam przedstawię, jak zrobić intro z, z efektem Decoder. Ten efekt polega na tym, że będą nam się generowały, generował się nam nick przez zmienianie liter czy, czy coś takiego. Zresztą ci, co oglądali Matrixa, <laughs> wiedzą, jak to, jak to wygląda. Dobrze, tworzymy nowy solid. Ja już sobie zrobiłem kompozycję nową na cztery sekundy. I teraz na przykład sobie dam blue solid. Dajemy sobie radial ramp, gradient ramp. Tak. Ja częściej, najczęściej wybieram, bo to naprawdę można się tym pobawić i, i po prostu naprawdę sprawia nawet wiele frajdy. Dobra, ja sobie dam start color, mm, czyli, czyli to kółeczko. Gdzieś chyba będzie bardziej, mm, no jakieś takie. I tutaj będzie mocny granatowy. O, pięknie się nam ułożyło. I teraz wezmę, wejdę w project, przeciągnę mojego skina, główkę skina. Możecie się dowiedzieć, ale to w następnym poradniku. No i teraz ustawiamy sobie główkę skina, jak to chce, w jakiej pozycji, czy coś. No ja sobie tak dam bardziej, o, ale chyba yy, możemy sobie yy, też to zrobić na timer. Ci, którzy oglądali mój pierwszy poradnik, wiedzą, o co chodzi. Yy, ajdź. Dobra. Yy, można to w dół lub w górę, ale ja chyba sobie wezmę yy, w dół bardziej. O, żeby to było widoczne. W tą lewą stronę się wywiększa. Dobra, ale na razie tego nie będziemy robić z tym timerem. Tak yy, sobie Timerem. Ym, z tym stoperem. Ym, najpierw co musimy zrobić, to musimy wstawić tekst. Klikamy na to, tekst i rozciągamy to, ten cały pasek. Yy, piszemy swój nick. Yy, ja już pisałem. Yy, można trochę go powiększyć, można trochę go zmniejszyć. Yy, ale ja sobie go dam tak. I on będzie mi się tak generował. O. No i jest pięknie. Yy, teraz na, przeciągamy. Tutaj wyszukujemy w wyszukiwarce yy, efekt decoder. Wyskoczyło nam Animate In. Przeciągamy na nasz nick. No i tutaj możemy jeszcze zrobić mm, na przykład przez Rectangle Tool yy, możemy zrobić, nie wiem, jakieś takie paski, które będą zjeżdżały na dół na przykład. O, ja sobie tutaj najpierw dam czerwony, potem, mm, potem sobie dam jakiś następny, czyli tutaj będzie jakiś bardziej podchodzący pod seledyn na pewno. Nawet fajny jest seledyn. Się przyzwyczaiłem do niego bardziej. Mm, tak, seledyn będzie. Mm, damy sobie tutaj tak. Tutaj oczywiście mamy już linię, przez którą przejechaliśmy. I sobie następnie robimy mm, następny Rectangle Tool. Jakiś kwadrat. Tak, następny. I sobie da, dam sobie o ten kolorek. No i teraz, yy, teraz możemy już je mm, dać na stoperze. Tak, mamy swoją już oś czasu. Mamy Shape Layer dwa i jeden. Yy, klikamy na Shape Layer dwa, klikamy P. Yy, i teraz możemy, yy, możemy spokojnie, spokojnie sobie zwinąć go do góry. Nie musimy klikać Position. Mm. I teraz klikamy znowu na Shape Layer, to tym razem jeden i sobie Te dwa paseczki mi się jednak chyba złączyły, ponieważ są za blisko siebie. Mi się złączyły, więc muszę tak. Mm, tak. Tutaj będzie się generował tekst. Ym, tutaj sobie wejdę w position. Ym, tak. I teraz sobie kliknę w position, że ma to być schowane i czekamy, aż nam się wygeneruje tekst. I teraz wciągamy sobie go do góry, że ma nam się tak zrobić, że nam, ma nam pójść w górę, a tymczasem yy, a tymczasem sobie wciągniemy na przykład yy, i teraz będą nam wjeżdżały paski. Hmm. Akurat nie, nie teraz, tylko troszkę później. O, ciut dalej. I będą nam wjeżdżały paski. Pięknie. Pięknie nam się, pięknie nam wjeżdżają. I teraz klikamy tutaj. Mm. Klikamy position. Klikamy na tą samą sekundę, gdzie ma się nam zwinąć ostatni pasek. Zawijamy w prawą stronę. No i pięknie. Mm, tak na to będzie. Można sobie też przyciąć, ale ja akurat nie będę przycinał. Mm, jednak sorry, ale tutaj może być zamaziane albo niezamaziane czy coś, ale to już jest sprawka procesora, czy też kto ma je, więcej tej kostki RAM, to ma lepiej. Mm, tak, pięknie.
No i coś takiego może być. Możemy sobie tak przesunąć te takie rąby, żeby na, na przykład nam później dopiero, żeby na przykład widzowie, czy też ci, którzy oglądali ją, żeby zobaczyli nasz na przykład nick, żeby wiedzieli, jaki to mm, użytkownik to robi. I zapomniałem yy, w tamtym poradniku wam pokazać, jak się renderuje. Tak, naciskamy teraz Composition. Yy, szukamy Add to Render Queue, czy jakoś tak to się mówi. Mm, tak, dodaliśmy właśnie. I teraz Output to. Yy, tutaj możemy nazwać swój, yy, swój plik. Ja tu akurat nie sobie wezmę, yy, tutaj dam do tego, ale ja te pliki yy, konwertuję, ale to już będzie w następnym poradniku. Yy, jak ja te pliki konwertuję, zmniejszam, aby nagrać, móc po prostu nagrać następne. Dobra. Mm, tutaj nazwa pliku może być, nie wiem, intro jeden. Mm, musimy zapisać w formacie A V I, ponieważ YouTube też nie przyjmuje zmieszanych jakby takich plików, bo częściej nam się renderują w A V I. Częściej się renderuje. E, tutaj tak, A V I Channels R G B. Tutaj chyba będziecie mieli automatycznie ustawione. No ale tutaj możecie resize czy coś. I teraz color management. Tutaj nie musimy nic nawet robić. Klikamy OK. I teraz, mm, teraz render klikamy. No i tutaj widzimy, mm, ile tutaj, tutaj ile upłynęło, a tutaj ile zostanie. Więc ja się za-, z wami żegnam i do zobaczenia do następnego poradnika. Nar-, narka i nie zapomnijcie o subskrypcji. Spodobał.